Słyszałam, że dzisiaj masz bardzo ciężkie odcinki, ale na czwartym odcinku biegł z tobą ktoś jeszcze.
Tak, biegł ze mną tata Zuzy. Zuza ma 11 lat, jest chora na raka. Ważne to, że ona jest chora, to jej rodzice i ona dowiedzieli się, można powiedzieć, przypadkiem. I taka historia pokazuje nam właśnie, jak bardzo istotne i ważne są te badania profilaktyczne, na które zbieramy fundusze, bo dzięki nim, dzięki takim badaniom możemy zapobiec takim sytuacjom, bo jak każdy z Was wie, lepiej jest zapobiegać niż leczyć. No tutaj mamy smutną historię, bardzo wzruszającą 11-letniej dziewczynki, która
Walczy. Zuza walcząca.
walczy. Zuza walcząca jest bardzo dzielna.
Ale wy też walczycie, Magda.
Tak, my walczymy dla niej.
Dziękujemy. Twoja pomoc ma moc. Dołącz i kibicuj z nami.